S
O! Patrz pod nogi!
Cholera, znowu się zgubiłem.
Hmm.
Przyszedłem porozmawiać o zleceniu.
W zleceniu? A tak, podpisywałem coś takiego. Ponoć jakiś stwór atakuje samotnych przechodniów i porzuca ciała w oksenfurckich rynsztokach.
A czemu sami się tym nie zajmiecie?
Bo musimy wygrać tę pierdoloną wojnę i nie mamy czasu na wycieranie rynsztoków?
Najpierw porozmawiajmy o wysokości nagrody.
Jak się spiszesz, nie będziesz narzekał. Redańska armia to nie banda obdartusów, których nie stać na wynajęcie Wiedźmina.
Ja rozumiem, że każdy fach powinien być dobrze wynagradzany, ale przesadziłeś. Nie mamy tyle pieniędzy. Widzę, że poszedłeś po rozum do głowy i zaczynasz mówić do rzeczy, ale to jeszcze ciągle za dużo. No dobrze. Tyle mogę ci zapłacić, z czystym sumieniem.
Wezmę zlecenie, ale muszę poznać więcej szczegółów.
Dowiesz się wszystkiego, co wiem.
Chciałbym obejrzeć ciała ofiar.
Psz, trupy jak trupy.
Gdy obejrzę rany, będę wiedział, jaki potwór ich zabił.
Zapytaj naszego konowała, czy ciała są już spalone. Pewnie siedzi w tej chacie nad rzeką, gdzie urządzili kostnicę.
Są jacyś świadkowie? Ktoś widział te bestie?
Jakaś kobieta przeżyła atak. Powiadają, że od tamtego czasu nie trzeźwieje, więc szukałbym jej w karczmie w Oxenfurcie.
Nie będzie żadnych problemów z nagrodą, prawda?
Nie będzie. Chcę to mieć z głowy.
Uważaj sobie.
Nietrzeźwych gołowąsów, woźnych i żaków z bursy filozofów nie obsługujemy.
Hmm, a wyglądam ci na kogokolwiek z listy?
Zawsze warto się upewnić, żeby wszystko było jasne.
A co takiego zrobili ci żacy z...
Nie mówmy o tym, dobrze? Co podać?
Pokaż mi swoje towary. Bywaj.
O! Może postawisz butelkę ofierze bestii?
A opowiesz mi o ataku potwora?
Bez kolejnej butelki nie dam rady.
Myślę, że powiesz mi wszystko, co chcę, bez kolejnej butelki.
Tak, powiem.
Wychodziłam wtedy z karczmy. Możliwe, że wypiłam trochę za dużo, ale na pewno mi się nie przywidziało. I wtedy coś w zaułku nazwało mnie po imieniu. Było ciemno i nie widziałam tego czegoś, ale to na pewno nie był człowiek.
Skąd pewność?
Po prostu wiem. To coś złapało mnie za rąbek spódnicy, ale udało mi się wyrwać i uciec.
Tylko tyle? Niewiele widziałaś.
Ty też mi nie wierzysz? Pierdol się.
Nie spotkaliśmy się przypadkiem w Lochmui?
Niech żyje, niech żyje. Żygać mi się chce po dzisiejszej paszy.
Ty jesteś medykiem? Chciałbym obejrzeć ciała ofiar bestii.
A tak, jeszcze nie kazałem ich spalić.
Zamierzasz przeprowadzić autopsję? A może już ją zrobiłeś?
A po co? Żebracy i lumpy. Wszyscy śmierdzieli tanim winem.
Mogę rzucić okiem na te zwłoki?
Nie chcę, żebyś tu się szwendał.
Mam wrócić z rozkazem na piśmie?
Ja pierniczę, jaki namolny. Masz tu klucz do kostnicy. Idź i oglądaj do woli.
Był zalany i ktoś ściągnął go po bruku. Ma ślady kłów na szyi. Wampir ssał jego krew. Ugryzienie wampira i mocna woń alkoholu, jak poprzednio.
Normalnemu człowiekowi postawiłbym diagnozę, ale...
Tacy jak ty to tylko choroby przenoszą, dyfetyzm i dezercję.
Mmm. Fuj, dość już się w życiu nam.
Znoszona bransoleta. Pod pozłotą widać srebro. Za duża na kobiecą rękę. Raczej napastnik ją zgubił. Obrażenia na ciele ofiar i zamiłowanie do biżuterii wskazują, że to katakan.
Zaraz się zatrujesz.
Wampir lubi krew pijanych i to jest sposób, żeby go zwabić.
Hmm, pamiętam cię. Co podać?
Chce się uchlać jak świnia, koniecznie tanim winem.
Kłopoty z dziewczyną czy nieudane interesy?
Żadna z tych rzeczy, po prostu taką mam pracę.
Ale należność muszę przyjąć z góry.
Polewaj, kubek ma być cały czas pełny. Pierwsza panna z Wikowaro zawsze rada iść na siano.
Dokąd się wybierasz, bratku?
A co cię to obchodzi?
Jesteś w strefie działań zbrojnych, a naszym zadaniem jest ściąganie podatku wojennego.
A mi się zdaje, że zbieracie na wódkę.
Ciekawe, czy będziesz taki pyskaty, jak oskarżymy cię o szpiegostwo. Płać i nie gadaj!
Nie dam wam złamanego grosza.
Mówiłem, że szpieg. Aresztujemy cię w imieniu dobrego króla Radowida.
Próbować zawsze możecie.
Co tu się dzieje?
Melduję, że zatrzymaliśmy podejrzanego osobnika, szpiega.
Z Wiedźmina byłby taki szpieg, jak z ciebie przyzwoitka.
Jeżeli jeszcze raz przyłapię was na wyciąganiu pieniędzy, to traficie na front. I to na wschodni. A ty, Wiedźminie, masz mi się tutaj nie kręcić. Zrozumiano?
Dzięki, bywaj.
A skąd przyszedłeś?
O!
Trzecia panna nie ma zasad, zawsze łasa na kutasa.
Co to ma znaczyć? Chamstwo i degrengolada! Upadek obyczajów!
Dobrze już, dobrze, dobrze.
Czuję twoją krew.
Chodź tu, wywłoko.
Będę pił twoją krew.
Chodź, nie pierdol.
Jestem. Tu jestem.
Gdzie jest ten przeklęty katakan? O, słyszę go. Kieruję się do chatki nad rzeką.
Odejdź, póki jeszcze możesz.